Godno czci, co lud do niebios wiedziesz bram. Znoj srogi nęka wiernych Ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami,
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej, Matko Nadziei, Matko Nieskalana,
Módl się za nami.
Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona,
Módl się za nami.
Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady,
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno roztropna,
Módl się za nami.
Panno czcigodna,
Módl się za nami.
Przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, różo duchowna,
Módl się za nami.
Wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza, Bramo niebieska, Gwiazdo zaranna,
Módl się za nami.
Uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pociecho migrantów,
Módl się za nami.
Pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo aniołów,
Módl się za nami.
Królowo patriarchów,
Królowo proroków, Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, Królowo wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego, Królowo rodzin, Królowo pokoju,
Za nami.
Królowo Polski, Królowo świata, módl się za nami.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który Gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom Twoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna.
Błogosławiona o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas Synowi nas oddaj. Orędowniczko nasza.
Posłuchajmy jeszcze rozważania na dzień dzisiejszy. W Rzymie znajduje się jedno z najcenniejszych dzieł sztuki wyrzeźbionych przez Michała Anioła, Pieta Watykańska, bo o niej mowa, przedstawia Maryję z ciałem Jezusa na kolanach. Każdy, kto widział tę rzeźbę, odnosi wrażenie, że cierpienie matki ma szczególny charakter. Rozumieją to kobiety, które cierpią z powodu swoich dzieci. Wiele razy to właśnie matki czekają ze łzami w oczach na synów i córki, które nie wróciły na czas do domu. To serce matki krwawi, gdy z ust dziecka padają słowa: nie kocham cię, nie chcę cię znać. Jednak nawet tak bolesne zadania nie są w stanie przysłonić głębokiego uczucia, jakie łączy matkę z dziećmi. Obraz płaczącej matki to nie tylko motyw Watykań wykonany w sztuce. Ma on także odzwierciedlenie w objawieniach maryjnych. W latach 80. w Rwandzie pewnej uczennicy ukazała się piękna pani, która była głęboko zasmucona i płakała nad światem. Tak rozpoczęły się uznane przez Kościół objawienia Matki Bożej w Rwandzie. Także miejsce było szczególne. To właśnie tam w 1994 roku doszło do krwawego ludobójstwa. Zginęło około miliona ludzi w bratobójczych walkach. Maryja miała powody do smutku i płaczu. Przedstawiła się jako matka słowa. Przekazała lekarstwo na zło, które miało spotkać mieszkańców Rwandy. Było nim wezwanie do skruchy i przemiany serc. <clears throat> Mówiła, że nieszczęściem świata jest jego zatwardziałość w grzechach, które sprowadza ból i cierpienie na ludzi. Jednocześnie wezwanie do modlitwy miało skłonić wszystkich do przebaczenia i darowania krzywd między plemionami Tutsi i Hutu. Orędzie z Kibeho jest przestrogą dla tych, którzy nie przyjmują Słowa Bożego. To lekcja dla ludzi uwikłanych w nienawiść, która przynosi śmiercionośne skutki. Człowiek bez Boga zdolny jest do rzeczy, które nie zdarzają się nawet w świecie zwierząt. Pozbawiony łaski uświęcającej i ze złamanym sumieniem Sieje tylko zniszczenie i przemoc. Najświętsza Dziewica płakała nad zignorowaniem tych jej słów. Smuciła się nad Rwandą i światem, który lekceważy jej obecność, nie wierzy w nadprzyrodzoność, kpi sobie z rzeczy świętych. Przesłanie z Kibeho to także przywrócenie miejsca krzyżowi w życiu ludzi. Maryja mówi wprost do dzieci mających widzenia: nikt nie wchodzi do nieba nie cierpiąc. Dziecko Maryi nie rozstaje się z cierpieniem. To ważne słowa dla tych, którzy chcą wiary bez krzyża. Oby historia z Rwandy nie pozostała bez odpowiedzi. Jako spadkobiercy tamtych objawień mamy obowiązek przyjąć je jako prawdziwe i skierowane bezpośrednio do nas. Zasmucona Maryja nieustannie woła do świata zniewolonego przez ludzki grzech. Nawróćcie się, kiedy jest jeszcze na to czas. Czas nawrócenia to czas obecny.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, od po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymny triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary, rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i prawdzie całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie czcimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cierniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata.